Siemanko, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym nadal nie będziemy zwiedzać, nadal nie będziemy podróżować, ani nie będziemy wędkować, a będziemy kontynuowali serię z robieniem przynęt. Jest kolejny odcinek, w którym będę robił woblery. Jest to już kolejny model, drugi. Mam do zrobienia 4 modele. Zastanowię się, czy wszystkie Wam pokażę, jak będę robił. Na razie podjąłem decyzję, że drugi też Wam pokażę. Te modele sam zaprojektowałem i sam robię na własny wzór. Głównie po to, żeby nimi wędkować, jak gdzieś będę jeździł, będę podróżował, czy nawet tutaj w Polsce, no to będę chciał wędkować już na swoje przynęty, swoje woblery wykonane własnoręcznie z drewna. Sprawia mi to przyjemność, sprawia mi przyjemność wykonywania ich własnoręcznie, sprawi mi przyjemność, mam nadzieję, wędkowanie na nie, a co dopiero złowienie na nie ryby. Także to jest coś, czemu się teraz poświęciłem przez ostatnie miesiące, można powiedzieć. I zobaczymy, co to przyniesie w przyszłości. Dobra, bez zbędnego gadania zaczynamy z produkcją przynęty. I będzie to przynęta 7,5 cm. Poprzednio możecie zobaczyć w poprzednim filmiku robiłem przynętę 6 cm, teraz robimy przynętę 7,5 cm. Tak oto prezentuje się wycięta przynęta. Kolejny krok to szlifowanie. Teraz przy pomocy suwmiarki wyznaczymy miejsca, które później będą do szlifowania.
Dobrze, dwie połówki mamy już równe, wyszlifowane. Na kolejny etap zapraszam Was do innego miejsca. Dobrze, słuchajcie, witam Was już z domu. Jest tutaj już dużo cieplej niż tam na zewnątrz, trochę zmarzłem. Tutaj będziemy kontynuowali naszą pracę, a zaczniemy ją od gięcia stelażu. To jest stelaż przygotowany już wcześniej przeze mnie, taki modelowy, wzorowy. Mam tutaj przygotowany kawałek już drutu uciętego i wygnę go teraz w taki sam stelaż, jaki mamy ten modelowy. Także do dzieła. Dobrze, mamy to, mamy już wygięty stelaż. Będzie pasował. Tak, na pewno będzie pasował. Także to jest. Kolejny temat to jest rozczłonkowanie. O tak właśnie. Oto w ten sposób. Sprawdźmy, czy stelaż będzie pasował. Tak, stelaż pasuje. Możecie zobaczyć, pięknie tutaj się nam wpasowuje. Teraz trzeba go dobrze dopasować. No i go mocno ścisnąć, żeby nam się tam taki rowek powstał w tym stelażu, w tym korpusie.
O, właśnie tak. O to chodzi. Dobra, jedziemy dalej. Kolejny etap to jest wyznaczanie miejsca pod obciążenie. No i dobrze, sprawdźmy, czy wyschło. Wracamy po krótkiej przerwie. Sprawdźmy to cacko. Dobra, klej już tak trochę wysechł. Teraz go tutaj ładnie zdrapiemy nożykiem ostrym i za chwilę kontynuujemy pracę. Dobra, teraz będziemy potrzebowali suwmiarki, żeby dookoła wyznaczyć miejsce, takie linie, które potem nadmiar materiału będzie zdrapywany nożykiem.
No i dobra, jesteśmy już w garażu i zaczynamy szlifowanko tego naszego woblerka. Tak oto prezentuje się już wyszlifowany woblerek, nabiera kształtu. No i co? I teraz przykleimy mu ster. Później chwilę poczekamy, aż klej zaschnie. Wywiercimy otwory pod oczy. No i zanurzymy go w lakierze. No i poczekamy, aż wyschnie kilka godzin.
Słuchajcie, nasza przynęta już wyschła. Jestem teraz tutaj koło niej i zaraz zakładamy kotwiczki, założymy kotwiczki i później idziemy nad wodę zobaczyć, czy przynęta dobrze działa. Ok, mamy to. Idziemy nad rzekę. Jestem już nad rzeką, sprawdźmy, jak działa ta przynęta, ale dzisiaj też wieje. Słuchajcie, wobler chodzi dobrze, idziemy go malować. Słuchajcie, miejsce do malowania już przygotowane. Ja tutaj naszego woblerka mam. Troszkę go wyszlifuję. No i po wyszlifowaniu zabieramy się za malowanie. Kolor, jaki będę chciał tutaj uzyskać, to jest taki ala karasiowy, coś takiego, karp karaś, czyli tak naprawdę na żółty. Będę chciał zrobić żółty, biały pod spodem, czyli tak jak był tutaj pod brzuchem białe, przechodzące w żółty, no i u góry czarny grzbiet. Bez żadnych fikumiku, może jeszcze domaluję płetwę i skrzela, jak będzie to ładnie wyglądało. Ja tutaj też nie jestem żadnym malarzem ani artystą, tak mi się wydaje. To są dopiero moje pierwsze dni za aerografem, więc tutaj nie będę wymyślał. Po prostu nie będę chciał zepsuć tego woblera. Namaluję tutaj jakoś go tak, żeby go nie zepsuć bardzo. No nie jestem żadnym tutaj artystą, który może sobie pozwolić na jakieś fikuśne wzorki, dlatego pomaluję go prosto. Ważne, że dosyć dobrze chodzi w wodzie, także na pewno będzie łowny. No i kolor to taka estetyka tak naprawdę, która wspomoże brania ryb. Dobra, słuchajcie, mamy naszego woblera. Teraz przykleimy oczy. No i zalakierujemy go. Zalakierujemy go jedną warstwą, później zalakierujemy go drugą warstwą. Poczekamy, aż sobie cały obeschnie. Założymy kotwicę i będzie gotowy do łowienia. No jestem trochę zły na ten aerograf, bo no jednak trochę bałaganu narobił z tą czarną farbą. Wszystko szło super, dopóki ta czarna farba nie zaczęła psuć całego, powiedzmy, efektu. No ale co, no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Może kolejne, jak będę kiedyś tam robił, to zakupię tą dyszę do aerografu i może to ładniej wszystko wyjdzie. Chociaż i tak najważniejsze jest, wydaje mi się, żeby ładnie pracował w wodzie.